Wracamy po krótkiej kulinarnej przerwie. Powiem tak, druga liga
Ile ekip?
ile ekip?
Ile ekip?
Z 20 na bidę w dwóch grupach.
A ile meczy?
Z 10 na bidę.
Dobrze, ostatnio wiedzieć 20 spotkań, no.
Jedna mała niespodzianka, dwie demolki, trzy blowouty. Generalnie rzecz biorąc, zaczynamy grupa A.
I niespodzianką było pojawienie się miłego gościa na trybunach, z którym mieliśmy okazję porozmawiać w sobotę wieczorem podczas meczu Miasteczko Shootout.
Niespodzianka. Tak, przybył znany i lubiany Kuba Tarnowski.
Dokładnie tak.
Bardzo uśmiechnięty, bardzo szczęśliwy, z miłymi koleżankami.
Z miłymi koleżankami
Wynik mu się tylko nie podobał, ale wcale się nie dziwię, bo miasteczko przybyło na szlagier dziewiątkę.
w dziewiątka.
Brakło tylko Mirka Bauera, który na Facebooku opanowuje sentencję, a potem przychodzi do najważniejszego meczu i nawet nie powie: Dawid, nie przyjdę, bo wyszła mi...
Ale Mirek Bauer miał zadanie zająć się Pondo, Jaroszem i resztą. I zajął się i nie dotarli.
Zajął się, nie było ich.
No właśnie, no i to było jego zadanie w tym meczu. 99-77 Miasteczko.
Domolka.
Byliśmy na ile? Trzech kwartach tego meczu?
Byliśmy na trzech kwartach.
Na trzech kwartach, tak.
Generalnie
Były zrywy, ale wiedzieliśmy, jak to się skończy. Kuba Tarnowski starał się nas przekonać, że shootout, tutaj coś powalczy, tutaj coś wyszło na nasze.
Kevin Love z miasteczka 17 punktów, 20 zbiórek. Dostał efektownego bloka, ale tak go to zdenerwowało, że potem oddał.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
20, ale że za 3 nie rzucał? Coś mu się zepsuło na stare lata.
Ale za to Maciej Jędrzejczyk odnalazł się.
Maciej Jędrzejczyk idealnie. Wyglądał, jakby był w swoim żywiole. 18 punktów, 10 zbiórek.
10 D6, tak jest, tak jest.
Nie, elegancki chłopak, elegancki młody człowiek bez nałogów. To ikona KNBA.
I dokładnie.
Tomasz Tawasz, 15 desek.
Cichy zabójca taki.
Cichy zabójca.
Robi swoje, robi swoje.
Siedzi sobie tam z boku na ziemi, bo na ławce go koledzy nie wpuszczają.
Na ławce siedzi ten Fred i mówi: mam 4, czemu mnie ściągasz?
Na ławce siedzi Jarek Podolecki, Gumiś i Bartek Plewa, już nie ma miejsca.
<laughs> Bartek nie, grał 8, tu on career high prawie.
Career high, tak. Także tutaj ze strony miasteczka rozpisani Marcin...
Darek Piwowar 23, trzeba wspomnieć.
O, faktycznie. Czy uciekł, a
Uciekł, uciekł, uciekł. Bo on szybki. I on był w pierwszej?
w pigułce top 10? Top 5?
Tak, tak, to co tą lotkę sobie rzucili taką.
Tak, sam sobie rzucił chyba. A co tam w drużynie Shootoutu? Pewnie Damian Marcinowski.
Tak jest, zgadza się, mamy.
Mamy 21 punktów, 6 asyst, 5 zbiórek. Sadkowski 19.
Aczkolwiek, no co, chyba nie przekonała nas chyba ich gra, bo
Nie, gracie panowie w miejscu albo do tyłu.
Paweł Ciuruś fajnie, a reszta tak trochę Aj, tam pamiętam, że chyba Bartek Rogusz nie trafił spod dziury. Szkoda, szkoda, bo był taki moment właśnie, gdzie dochodziliście i
Brakło tych waszych zawodników, chorzy, praca.
Na Bielca nie było też.
Nie było na Bielca, tak, pewnie był w pracy albo coś. No generalnie mecz do jednej bramki, no nie będziemy się oszukiwać. Jeżeli Shootout chciałoby zagrać w pierwszej lidze, to nie w takim stylu.
Tak. No i co? Drugi pojedynek to będzie pojedynek właśnie, który sprawdzam.
Trafiliśmy?
Maszyna losująca została zwolniona. Nie trafiliśmy. Obstawiliśmy na twojego i mojego dobrego znajomego. Niestety Ball Loving Criminals pomimo zaciągu z Wadowic w niedzielę wieczór 104-79.
Ojej, ojej, ojej.
Dawid, ponoć miałeś relację tekstową live. Powiedz, jak to wyglądało.
Nie no, jeżeli Tomek i Wojtek to są pierwsze strzelby tej drużyny, to Tilo nie wygra. Z całym szacunkiem dla Tomka i Wojtka.
Ja tego nie wiem, ale w tym meczu tak się wydarzyło.
Wojtek Pabich po pierwszej kolejce w top 5 został teraz... Nie, już go chciałem nominować do łosia, ale mam tutaj lepszego łosia.
<laughs> To później, Dawid, mówmy o tym, co ważne.
Nie było Jochymka, nie widzę Skroka.
<laughs> Pabi chyba zmęczony, bo dzień wcześniej w Kielcach niestety Skawa przegrała i widziałem, że był i grał.
Wojtek Płonka 24, Karol Macięga 16. Tomek Jaworski bardzo fajnie 21, wraca do jakiejś tam dyspozycji. Ewa 19, no Tomek może nawet skoczysz do jakiegoś tego Panteonu uchwały. Ale po drugiej stronie drużynowo grający Ball Loving Criminals
Strasznie, powiem, panowie, ja jestem, szczerze mówiąc, w szoku. Nie spodziewałem się.
Mateusz Wojewoda, Jakub Sobocki, Paweł Led, Kamil Gorczyca, Maciej Dziadziuś.
Dziadziuś, a dziadziuś.
To są ludzie, którzy mogą wygrywać Stilo za każdym razem.
No, co by nie powiedzieć, Ball Loving Criminals 2-0, pokonują Tilo i zobaczymy, czy jak przyjdzie mecz o coś więcej z kimś lepszym, to czy też to dźwigną.
Oby.
Mamy 3+1 Eukaliptus, szybciutko 79-77 dla 3+1, czyli ty trafiłeś bodajże, ja nie.
No to... Tak.
Ja zaufałem Hubertowi, który wczoraj razem z kolegami zlał mi dupę na sparingu straszliwie.
Więc tak, Eukaliptus to widzę, że brakło jeszcze jednego chłopaka do gry, bo czterech zagrało całkiem fajny mecz.
A kto był tym czwartym?
Tym czwartym był Maciej Jaworowski.
No, okej.
Punktowo, punktowo, no podwójne double digit.
Punktowo, no to przed chwilą mówisz, zagrałeś. No, zagrał. No. Mogło być troszkę lepiej, ale...
Dobrze, to trzech zagrało, czwarty pomagał, nie było tego piątego do brydża.
Tak, bracia Kleszczowie nie. I Przemek Gaszyński, o którym krążą plotki, że nie ma sędziego w KNBA, który nie dał mu dacha.
Który by go nie wydachował, tak?
Tak wczoraj usłyszałem od jego kolegów w szatni.
Proszę bardzo.
Takie krążą ploteczki.
A po drugiej stronie pewnie Wojtek Ćwiklik, bo jeszcze nie widzę.
A tu Wojtek Ćwiklik to on marka, ale przede wszystkim Kacper Dziubek.
Kacper Dziubek 31-17, no to tutaj puka do nieba bram i do naszego top 5.
Mhm.
Bardzo dobre zawody, Ewal 36. A Ćwiklik, Miłek i Nawrot i Hawrot. I wystarcza, żeby wygrać dwoma punktami z Eukaliptuskiem.
Eukaliptuskiem. Tu oddaję ci głos, bo to...
Tutaj chyba nie trafiliśmy obydwoje, bo szedłem sobie na mecz spokojny, zrelaksowany. Spotkał mnie gość o jednej nodze, zwany również Indim.
Zgadza się. Zgadza się, zgadza się.
Nie wiem, co mu się stało, wracaj do zdrowia. I mówi mi, że nieładnie, że nie stawiamy na nich. No to ci powiem, że nigdy na was nie stawiam, bo generalnie zrobiliście piękną niespodziankę. Indii 32-12, piękny mecz. Gabriel Gwiazdoń 23 oczka, wrócił Piotrek Nowak 15 i wystarczyło to na ludzi, którzy mają nowego sponsora.
Ja powiem tak, oglądałem ten mecz do przerwy i gdy w drugiej kwarcie Artur Hildebrand rzucił 3 trójeczki z rzędu w ciągu niecałej minuty, a Piotrek Nowak zszedł po penetracji zakończonej upadkiem, nic nie zapowiadało na to, co stało się po przerwie.
A czy jakąś analogię do pierwszej ligi widzisz?
Tak, rozumiem. Nie wspomnimy o tym zespole GG.
GG miało, nic nie zapowiadało na to, co wydarzyło się po przerwie.
W każdym razie myślę, że tutaj pan Antoni użył swoich tajemnych mocy i no jakoś wskrzesił duch w tym zespole, bo naprawdę...
Trzech ludzi spada za 5 fauli, bo widzę.
Tak, ale tu
Jest techniczny.
jest i techniczny. W każdym bądź razie odmieniony Albertus w drugiej połowie, prowadzony przez Michała Czarnotę, Gabriela Gwiazdonia, Piotrka Nowaka, dźwignął, wygrał. Zobaczymy,
Nowe dni.
czy to przypadek? Nie sądzę. Czy tak jak powiedział ci Michał Czarnota, no nie wiem, czy się spotkacie w barażach, ale czy oni będą gdzieś o tą pierwszą ligę walczyć, tak?
Spotkamy się z nimi w barażach.
Na chwilę obecną wracają do gry i pojedynek ostatni, no to jest... Jak ty to nazywasz?
Blowout?
Nie mylić...
Z blowjobem?
Tak.
A więc naszpikowane gwiazdami Angry Ballsy demolują 6 korpo zawodników.
No nie, dobra, panowie, o Stage Street, jeśli nie ma Michała Szewczyka, to nie ma co mówić, bo chłopaki mają na pewno serce, chęci. Wrócił Piotrek Grabowski, rzucił 20, ale no cóż wam mam powiedzieć, jak nie wskrzesicie szewca albo nie znajdziecie u siebie w pracy koszykarza, no to
Może gdzieś w jakichś
ta przygoda skończy się w styczniu, no.
wschodnich landach tam macie jakiegoś Łotysza, Ukraińca, no szukajcie.
Ja rozmawiałem kiedyś tam z kimś z Indii, ze Stage Streetu, pamiętam to może akurat.
To była rola kwalifikacyjna, jakby cię wzięli, to mógłbyś grać u nich.
Czy grać to za dużo powiedziane? <laughs> Mógłbym być.
A w Angry?
No w Angry standardowo.
Mierzej się obudził.
No ale co się obudził standardowo? Rywka 15-9, czyli można powiedzieć, że słabo, a każdy chciałby mieć takie statystyki prawie.
Łysikowski 15, tylko że nie podaje. To jest gagatek.
Nie, on podaje dobre czy? Nie, naprawdę Angry Balls z szerokim składem. Było ich 11.
Czekamy na jakiś mecz z kimś ważnym.
Tak, bo to na razie takie przytarcie.
Przetarcie.
Mają taki terminal, że wchodzą do gry i co? No i to mamy jakby grupę A. Zobaczymy, co tutaj przed nami w grupie B. Na koniec zostawimy sobie ZGWS, bo to. Zaczniemy od AGH-mów z basketem Kłaj. Dawid, więcej powiesz? Słuchamy.
Byłem. Jacek Krzaczek znowu zmobilizował armadę.
Armadę? Nie mylić z tą armadą KNB-owską.
Międzynarodową armadę.
Tak.
No i co no? Mikina, Popek, Dąbrowski, Nowak i reszta. Plus jeszcze Michał Frączyk, człowiek z Miasta Świętego. 14-15. No tutaj tak jak z GG Media, jak z miasteczkiem kiedyś tam, dla nich to jest po prostu stracone pół roku, ponieważ pierwsza liga ma tylko 8 drużyn, to zawsze będzie ktoś fajny spadał. No i akurat spadło w tym roku na AGH-mów. Jacek Krzaczek odrobił lekcję, wymienił zepsute jabłuszka w koszyczku, wziął sobie Popiego, Nikodema. Nikodem tam błyszczy w tych pigułkach.
Niekoniecznie będzie to stracony czas, bo może wrócą silniejsi. O tym przekonamy się pewnie w marcu.
A Kłaik bez kierownika
Bez kierownika, z wracającym Rafałem Bajakiem, ale w dyspozycji
wakacyjnej.
Tak, w pigułce, jeśli się nie mylę, to jest jego rzut za 3, no ale jeśli on oddał 7 rzutów za 3, a za 2 nie, a mierzy z 200 z hakiem, to nie tędy droga.
Jeden jest. Konrad Marczewski nie trafił w dzień,
Nie, no, Kłaj się ponoć postawił, walczyli, na pewno ambicji nie możemy odmówić.
ale skończyło się chyba.
43 mniej, no taki jest chyba niestety albo zbliżony poziom zwany różnicą.
O! Tutaj taka ciekawostka, Stasiu. Opowiedz, kto to mnie mógł tam dopaść.
Ja nie wiem, kto cię mógł dopaść i szczerze mówiąc nawet nie chcę w to wnikać. Wiem jedno, że analogia do Gigi i Krawców. Hauhaj do przerwy prowadził 12, po przerwie Space Invaders prowadzone przez twojego nowego kolegę.
Tak.
Opowiedz więcej o tej jakże miłej sytuacji, gdzie po prostu bije od nas fejmem, sławą i ci ludzie krzyczą.
Panowie, gdzie się nie pojawiłem w sobotę i w niedzielę na AGH, ktoś mnie łapał, pytał, kiedy będzie następna.
Tylko w przypadku Dawida zawsze robią to faceci, nie wiem.
Tak, no, to nie ma o czym gadać, no, to tak jest. Łapali mnie za rękę, pytali, kiedy będzie następna audycja, pytali, czy mogą do nas podejść, pokazywali mi swoich zawodników, dawali numery do córek. Ja nie mam siły, panowie, no. Ja wiem, że jestem bardzo sławną osobą, natomiast dajcie mi żyć, bo będę przychodził z ochroniarzami. Na meczu Space Invaders How High spotkałem tych 300-kilogramowych górników. To są przegagatki. Bardzo ich lubię. Taki Gumulski, no to przecież uśmiech mu nie schodzi z twarzy.
Ale widziałem na pigułce, że już posłuchał cię i trafia dwutakt.
No, najwyższy czas zacząć, no. Plus chłopaki tam kopią, ile się da. Jakub Gąska 4 na 8, 18 punktów brakło. A po drugiej stronie Arek Pawlus.
No. A ten drugi kolega, który nie grał?
Właśnie nie wiem, ja bym prosił, żeby pod tym w KNBA pod tym
Wróć.
pod tą pigułką, która wyskoczy pod tym drugą ligą, tylko audycją,
Nie pigułką. Audycją. Pigułka to jest Szłondera.
pod tą audycją, którą wrzuci pan Adam, chcielibyśmy, żeby prowadzący zespołu Space Invaders powiedział mi, kogo ma na ławce, który byłby gwiazdą w tej drużynie, ale nie chce grać.
Ale zna kogoś, który mógłby też być i kolega mu mówił, że jest też dobry, ale też mu się jeszcze nie chce.
Bo nie miałem czasu dokończyć tej rozmowy, ale zaczęło mnie to ciekawić. Arkadiusz Pawlus 23-16, Ewald 40.
To jest klasa, klasa, klasa. Panowie, to co tydzień powtarzamy się, ale ten gość no nie...
Tak.
Nie no, 9 na 12 za 2, ja się boję myśleć, co by było, jakby jemu dali częściej piłkę w ataku, no.
Nie, to i ważne zwycięstwo z Hałhaj, którzy zaczęli chyba dość marnie.
Tak jest, tak jest. Pędzimy, pędzimy, nie śpimy. Yellow Pigs kontra Dobczyce, a bohaterem twój kolega z Oldboyów.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu Dobczyczanin. Tomek Trojan. On normalnie...
Wrócił i poprowadził do zwycięstwa.
Nie, chodzi mi o coś innego. On nabija kasę KNBA, bo jak jest 5 razy na meczu na 10, to zawsze jest 5 daszków.
A Słowik chyba potrafił lepiej. I bracia Bubule kiedyś, pamiętam.
Też, ale Tomek 16 oczek, 9 zbiórek, 4 asysty. Berger, Czerwonka, Szlaguś się nagle obudził, nie wiem z czego.
Szlaguś nie blow, tylko jak?
Nie wiem. Job. <laughs>
Cumshot.
Szlaguś, tak, przepięknie. I no, co by nie powiedzieć.
Nie, Dobczyce, jak jest Tomek Trojan, to jest tam jakość i to wygląda.
A nie było Boczka tam przecież. Boczusia.
No, w pierwszej kolejce ich w ogóle prawie nie było.
A tutaj Pixu było więcej bubuli niż wszystkich Dobczyczan.
Piksów 11. Bubula, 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 Karnaś.
Hubert Wasiuk ma asyst.
4. 9 plus 4, 13 na 2, 6,5.
Ostatnie 9.
Bardzo przyzwoicie. 11 punktów. Mirek Satora. Coś mu z tym okiem chyba zrobili.
Tak, bo
Bo kurczę, 2 na 16 z gry?
no ale niego tam podpicowali. No nie szło, nie szło.
Bo brakło. Szkoda panowie, bo Piksy mocno zaczęły sezon. Teraz niestety Tomek Bubula double-double. No solidnie, solidnie. Któryś z Bubulów musi zawsze solidnie. Mecz, dzięki któremu Dawid prowadzi, czyli We Got Game CCC nie odbył się. Ja bym tam na pewno trafił, Dawid nie. Więc tutaj niestety nie jesteśmy w stanie powiedzieć nic więcej. Ale kończący spotkanie ZGWS PK Chaos. Tak jak ZGWS pisało na swoim profilu, kontuzje, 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 choroby, nieobecności. Starali się, jak zawsze, Gruszczyk jak zawsze, Rajczewski double-double jak zawsze, Wojciechowski swoje. Szybkie pytanie, Dawid, w jakiej drużynie wcześniej grał Jacek, przepraszam, Wojciechowski?
Nie mam zielonego pojęcia.
Firma z Ruczaju? Na E?
Nie mam zielonego pojęcia.
No i właśnie, no i kurde. Panowie, ogłaszam casting na współprowadzącego ten program, bo Dawid Erik Pol, widzisz?
Nie no, ładny chłopak. To ja nawet nie wiem, że taka drużyna grała w KNBA.
No i właśnie to pokazuje, że nie powinieneś tutaj być.
PKS House?
PKS House, dokładnie tak.
Wrona?
Nie, Wrona to jest reprezentant Drugiej, kadry jakby drugiej i trzeciej ligi, tak? Swego czasu, która postawiła się coś pierwszoligowcom w meczu Gwiazd, czy w meczu ligi, tak? Nie kojarzysz. No właśnie, no panowie.
Rychlicki. Nie, tutaj jest taka...
Merytorycznie nie porozmawiamy tu z tym gościem o niczym.
Każdy rzuca punkty, tylko Klara nie podaje.
Przynajmniej Daszka nie dostał, ale 5 fauli standardowo. No i co, no PK Chaos, to mówiliśmy, oni zawsze są gdzieś w granicach koło tej pierwszej ligi. Kiedyś chyba byli, mieli, nie wiem czy kiedyś nie grozi.
Byli na pewno. I już im nie grozi.
Zobaczymy, może solą koszykówki są niespodzianki, może się to wydarzy. Na chwilę obecną w tabeli AGH i właśnie PK Chaos bez porażki, CCC We Got Game i How High bez zwycięstwa. To mamy jakby wyniczki za sobą. Pierwszą piątkę przedstawi Dawid.
Nie, a ten? A typowanie na... Najpierw mamy
Najpierw mamy pierwszą piątkę, Dawid.
pierwszą piątkę. No to tak. Pawlus.
Na pozycji numer?
Damy go na czwórce.
Zgadzam się. Na pozycji 5.
Dziubek.
Zgadza się. 31-17, Ewal 36. Pawlus, jakbyś nie pamiętał, 23-16, Ewal 40.
Masakra. Ewa 40. Zapadł mi w pamięci na maksa.
Na trójce twój kolega rozmawiający z tobą na AGH.
Nie wiem.
Indie.
A, Czarnota też kosmiczne.
32, 12, 33 Ewal.
32 Ewa. 33 Ewa. Tak, tylko że coś ma z nogą i może już nie grać.
Ale teraz jest tydzień przerwy.
No, ale i tak jego noga wyglądała źle.
Pan Antoni nie ma maści jakiś?
Ma tą końską, taką rozgrzewającą.
Może pomóc. Na pewno nie zaszkodzi. Artur Wrona 36 Ewal, 31 punktów, 10, 10, 10 zbióreczek. I na jedynce był przymierzany tydzień temu, pamiętasz?
Pamiętam.
Belce?
BLC, Bollowy Criminals.
Wojewoda.
Wojewoda.
26 punktów, Ewal 27. On niestety chyba, jeśli się nie mylę, asystami tam ajajaj, nie błyszczy, bo 3 w tym meczu, no ale jeśli chodzi o takie typowe jedynki, no to ciężko było.
Ale wygląda jak John Stockton. Zobacz na zdjęcie.
Dlatego nie chcę patrzeć.
Zobacz.
<laughs> Nie, dlatego nie chcę patrzeć. MVP, no ten pan, który cię tam zaczepiał, wspólnie dacie mu łosia.
Pawlus.
Ewal 40, gratulujemy. Łoś! I tutaj miałeś z głowy powiedzieć?
Nie no. Łosiem został człowiek, który normalnie prowadzi do zwycięstwa swoją drużynę, ale ponieważ mecz był dość specyficznie rozgrywany w nocy, może był zaspany, łoś kolejki zdecydowanie i nieodwołalnie z numerem 22 Piotr Rogoziński.
Iwan minus 6.
Minus 6, 0 na 6 z gry, 3 zbiórki, 4 straty, 1 przechwyt.
3 zbiórki, 4 straty.
Na pewno będzie Piotrek lepiej. Brakło twoich punktów, żeby powalczyć skuteczniej w tym meczu. I co? Co nas czeka za 10, 10, 10, 11 dni? Druga kolejka była, trzecia kolejka jedziemy. Angry Balls 3 plus 1.
1.
Czy ja to dobrze? Dobrze. Jeden też. Wyjątkowo chyba nie zrobimy tego grupami. Nie, może bo nam się uda. Eukaliptus Belce, Dawid? Nie znam takiego typu.
Belce.
Belce. Basket Quai We Got Game.
Jedynka.
Jedynka. Hit! Albertus.
Taki hit, że 30 miasteczko.
Miasteczko. I musimy skończyć shootoutem.
Skoczyć.
Shootout State Street.
Daj Staszek dwójkę, bo ja sobie dam jedynkę wyjątkowo.
Ja muszę dać jedyneczkę. I mamy grupę B. Szukam, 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 jak to mówią. Szukam, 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 szukam. PK House Yellow Pigs, Dawid?
PK House.
Grupa B. Mamy na dzień dobry, na dzień dobry. Basket Quai We Got Game, Dawid?
1.
Jeden. Tutaj nie. Tutaj nie. Tutaj nie. Szukam, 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 szukam. Tilo Crafts.
Kraft zdecydowanie.
Crafts. Z mojej strony również. CCC ZGWS.
ZGWS. Gruszczyk, gruszczyk.
Gruszczyk, gruszczyk. To ja... Gruszczyk, gruszczyk. Shootout mieliśmy. Space Invaders, twoje ziomeczki AGH-my?
Nie no, AGH.
AGH-my, no to AGH-my. PK House Yellow Pigs.
PK House.
PK House.
Tyle.
Tyle.
To co tutaj chyba nie będziemy mieli jakichś różnic w typerze.
Coś tam może się znajdzie, bo coś tam ci podstawię, za chwilę powiem twój głos gdzieś i... I co? Mamy drugą ligę.
Druga liga za nami. Za chwilę przedstawiamy gościa
Podpowiemy tak, to też gość z trzeciej ligi. Mieli być w drugiej. Chyba ktoś nie dźwignął tego w tamtym roku. Za chwilę opowie nam o tym sam. I co?
swoim pięknym głosem. On jest w tej drużynie ważną postacią, bo wymyślił nazwę.
<laughs> Dokładnie tak, także panowie co? Kawka, herbatka, inne płyny.
Pizza.
Za chwilę wracamy.
Dziękujemy.